Dzień dobry drodzy ogrodnicy. Jak doskonale wiecie, corocznie przygotowujemy samodzielnie sadzonki różnych warzyw do naszych ogrodów. Tworzymy je na parapecie. Niestety już się nie mieścimy. Z tego też powodu wpadliśmy na pomysł. Skoro jesteśmy właścicielami szklarenki z poliwęglanu, dlaczegoż by ją nie zamienić na tymczasową mnożarkę roślin, która byłaby ogrzewana elektrycznością, bo na działce rodowskiej mamy dostęp do prądu. Zobaczcie sobie zatem, w jaki sposób zamieniliśmy naszą szklarenkę w tymczasową mnożarkę. Po zakończeniu produkcji sadzonek oczywiście w szklarni nadal będziemy uprawiać rośliny dla potrzeb zdobycia pysznych plonów.
W chwili obecnej właśnie Beata rozpakowuje nowy zakup. Jest to mały tunelik foliowy i tenże tunelik będzie w tym przypadku stanowił dla nas tak zwaną mnożarkę. Umieścimy go po złożeniu wewnątrz już istniejącej szklarni z poliwęglanu, żeby stworzyć tam dobre warunki do tworzenia rozsady roślin, do siewów, przesadzania i dalszego wzrostu. Beatka teraz tutaj skręca nam łuki. Słuchajcie, to jest banalnie proste, tu jest wszystko wyprofilowane. Jedna rurka wchodzi w drugą, łączymy zwykłymi śrubkami.
No, trochę muszę
Oczywiście gwinty na dół zawsze, żeby folii nie podziurawić. My zdecydowaliśmy się na białą folię, czy też przeźroczystą, tak ją nazwijmy, chociaż ona wcale przeźroczysta nie jest. Dominują folie zielone, ale biała będzie lepiej nam przepuszczała światło. No i popatrzcie, to teraz powolutku składamy. O! I słuchajcie, jesteśmy już wewnątrz naszej szklarenki. Beata w chwili obecnej składa to wszystko i popatrzcie, wewnątrz szklarni mały tunel. Dzięki temu będziemy w stanie lepiej kontrolować tutaj warunki termiczne. No i prawie już mamy konstrukcję tego tuneliku złożoną. Jest to tunelik, który ma 2 metry szerokości, 4 metry długości i mieści się wewnątrz naszej szklarenki, jeszcze zostaje troszeczkę miejsca. Ale oczywiście nam zostanie sporo materiałów, ponieważ nie robimy dolnego wiązania. Na dole nie będzie już żadnego mocowania, jest nam to niepotrzebne. Nam potrzebna jest tylko górna i boczna konstrukcja, żeby się to nie zawaliło i na to będzie naciągana folia.
Jesteśmy ponownie w tuneliku, a raczej w jego konstrukcji, która teraz tutaj powstaje. Beata jeszcze, widzicie, tutaj na górze mocuje kolejne przęsła, po to, żeby ta konstrukcja była taka bardziej stabilna. Tu naprawdę nawet my tego nie skręcamy mocno śrubami, tylko po prostu przykręcamy bardziej nakrętką, ponieważ ten tunel będzie później demontowany. Więc tutaj naprawdę nie ma co robić, a to się nic nie zawali. Ale widzicie? O, taka tylko przestrzeń nam została wolna w tej naszej szklarence. Resztę zajmuje tunel. Celowo wzięliśmy taki większy, bo jednak tych sadzonek mamy całkiem sporo. I możecie oczywiście zadać pytanie, a po co wy w ogóle coś takiego robicie? Otóż słuchajcie, o wiele lepiej jest nagrzać troszeczkę niższe pomieszczenie, po to ten tunel, aniżeli szklarenkę, która no nie jest szczelna. A ten tunelik troszkę uszczelnimy. Więc tunel w szklarni i jeszcze tunel troszeczkę docieplony, no to słuchajcie, to są naprawdę wspaniałe możliwości uprawy roślin, siewu, sadzenia. Po to to robimy. I to wszystko będzie doświetlone naturalnym słońcem. To nie będą tutaj żadne lampy, nic tu nie będziemy doświetlać, nie ma potrzeby. Wszystko naturalne, wszystko. Słuchajcie, na zewnątrz szklarni jeszcze sobie rozkładamy folię dołączoną do zestawu po to, żeby ją w dobrej pozycji wciągnąć tutaj do wnętrza, na tą konstrukcję, która jest wewnątrz naszej szklarenki. I będzie troszkę z tym zabawy, ale damy sobie radę, bo kto nie, jak my, nie? Dokładnie. I witamy Was ponownie. Teraz już praktycznie finał składania tego tunelu. I popatrzcie, teraz jest taka zabawa, że będziemy sobie to wszystko podciągali pod dachem szklarni. Musimy to robić delikatnie. O, żeby nic nie uszkodzić. Także Beata mi troszeczkę tej folii podaje i ja ją, słuchajcie, na zewnątrz, między szklarnią a konstrukcją tunelu przeciągam. O, popatrzcie, to jest naprawdę niezbyt trudne, ale jednak troszeczkę męczy. O, widzicie? Popatrzcie. O, ja teraz jeszcze się cofnę. Muszę kamerkę odłożyć i pomóc i zobaczycie później efekt finalny. I słuchajcie, popatrzcie tam. Widzicie przestrzał? No i właśnie, jesteśmy wewnątrz tunelu znajdującego się wewnątrz szklarenki. Wszystko tutaj już będziemy wyrównywać. Oczywiście my celowo zmniejszyliśmy rozmiar tunelu, bo im niżej jest sufit, tym, słuchajcie, łatwiej to będzie ogrzać elektrycznie. Nie chcemy pójść torbami przy tych cenach prądu. Tutaj dodatkowo Popatrzcie, sporo nam zostaje folii na dole. Celowo tak zrobiliśmy, bo ta folia będzie tutaj izolowała nam tunel od środka. Wszystko naprawdę jest przemyślane. To wszystko będzie zamykane, drzwi od szklarni zamykane, więc nagrzewana będzie tutaj tylko ta powierzchnia. Ale jak widzicie, fajnie to zaczyna wyglądać. Drodzy ogrodnicy, popatrzcie teraz, co my robimy. Jak dobrze wiecie, zwyczajnie folię zakupuje się na zewnątrz tunelu, żeby ją mocować, a my ją pociągnęliśmy troszkę do wnętrza po to, żeby ją przysypać od wnętrza. W ten sposób troszeczkę ograniczamy tak zwane mostki termiczne. Dzięki temu łatwiej nam będzie nagrzać tą szklarnię. Znaczy ten tunel raczej. O, nie będzie to wszystko aż tak mocno podwiewało od dołu. I z każdej strony tak musimy zrobić. No to drodzy ogrodnicy, patrzcie, robota wykonana. Tunel wewnątrz szklarni gotowy. Tutaj jest zamykanie. Oczywiście to wszystko będziemy jeszcze podwijać odpowiednio, żeby było szczelne, ale już jest. Później stoły wprowadzimy, ogrzewanie. No i zaczniemy powolutku myśleć o siewach. Drodzy ogrodnicy, kolejnym krokiem, który robimy przy budowie mnożarki, jest wyścielenie od wnętrza tego tuneliku dodatkową warstwą izolacyjną. Zdecydowaliśmy się na folię bąbelkową z racji tego, że w tych bąbelkach jest powietrze i z chwilą, kiedy będzie ten tunelik ogrzewany, to to powietrze się nagrzeje i będzie stanowiło taką dodatkową warstwę izolacyjną. Wszyscy doskonale wiemy, że koniec zimy, początek wiosny to jest bardzo taka skokowa pogoda. Raz temperatura iście w lecie, drugim razem mamy, słuchajcie, przymrozki czasami poniżej minus 5 stopni Celsjusza, więc musimy uchronić rośliny, które tutaj będą uprawiane, przed tymi znacznymi skokami temperatur. Ta folia absolutnie nie jest tak mocno izolacyjna, musimy dodatkową warstwę zrobić i będziemy w chwili obecnej tą folię wykładać z wnętrza. Akurat, słuchajcie, nie jesteśmy zwolennikami wdrażania dużej ilości plastiku do ogrodnictwa, dlatego ta folia posłuży nam przez wiele lat. Jak się o nią zadba, to naprawdę nie trzeba jej co roku wyrzucać. No, my akurat jesteśmy zwolennikami, żeby jak najmniej śmieci foliowych produkować, dlatego będziemy dbać, żeby tej folii jak najwięcej zostało nam na kolejne sezony wegetacyjne. Ok, tyle gadania, do dzieła.
With fearless thoughts, emotions swirl. I wanna be the man that saves the world, yeah.
Jak widzicie, całe ścianki zostały wyłożone już folią bąbelkową, więc mamy naprawdę fajną warstwę izolacyjną. Dodatkowo zimno idzie też od dołu. Dlatego my tutaj, mając agrowłókninę czarną, po prostu ją rozłożymy na dole, co będzie stanowiło taką dodatkową warstwę izolacyjną przed ewentualnym przenikaniem tutaj chłodu do wnętrza tunelu. Możecie przejść tutaj na moją stronę. Popatrzcie tutaj. Zrobiliśmy sobie jeszcze z tej folii takie dodatkowe drzwi, bo siłą rzeczy od tej strony będziemy wchodzić. Tutaj są drzwi wejściowe, ale jeżeli ta folia będzie tak zwisała, to też będzie stanowiła barierę, żeby to ciepło z wnętrza nie uciekało nam na zewnątrz. Jak widzicie, już jest mnożarka gotowa, odizolowana od tego, co jest na zewnątrz. No i teraz pokażę Wam, na czym będziemy produkować sadzonki. Zaopatrzyliśmy się w tak zwany stół cateringowy. Bardzo fajny, słuchajcie, mobilny, dzięki czemu łatwo jest go przechować. Popatrzcie, tak się go rozkłada. Są tutaj oczywiście odpowiednie zabezpieczenia, żeby się nam to nie rozkładało. No i teraz, o, zaraz Wam pokażę. O, popatrzcie. Stół jest to stół wytrzymały, także swobodnie tutaj mogą na tym leżeć doniczki z ziemią, sadzonkami. Jak widzicie, troszeczkę tutaj miejsca do produkcji sadzonek mamy. Zaraz rozkładamy kolejny i zobaczycie, jak to finalnie wygląda. Drodzy ogrodnicy, mnożarka ukończona, stoły rozłożone, będziemy już tutaj powolutku siać roślinki. Zapytacie się o ogrzewanie. Zdecydowaliśmy się na grzejnik elektryczny, grzejnik olejowy, z uwagi na to, że on jest bezpieczniejszy od grzejników, gdzie widać choćby spiralę grzewczą. Ona by się łatwiej, prawda, przepalała. Tutaj może być podwyższona wilgotność, więc ten grzejnik sobie lepiej zda, no lepiej wypełni swoje zadanie. Jest to oczywiście grzejnik z termostatem. Przy spadku temperatury, który tu ustawimy, grzejnik się włączy. W ciągu dnia się wyłączy, jeżeli jest ciepło, bo teraz tutaj, słuchajcie, jest chyba z 25-7 stopni. Jak widzicie, grzejnik stoi na specjalnych płyteczkach. Wiadomo, temperatura tutaj będzie wyższa, wokół nic już nie ustawiamy, więc to wszystko, słuchajcie, będzie nagrzewane.
Więc to jest nasz pomysł na zrobienie takiej mnożarki. No i zaczynamy siać, a później pikować rośliny i robić własne sadzonki. Pozdrawiamy, mamy nadzieję, że kogoś zainspirowaliśmy, jak sobie stworzyć taką mnożarkę wewnątrz tunelu. Może brzmi to dziwnie, ale słuchajcie, człowiek musi główkować czasem, jak sobie pomóc w różnych sytuacjach. Pozdrawiamy i do kolejnego odcinka.